Cześć, jestem Ania, uwielbiam chodzić do lasu.
Hamuj, hamuj!
Jest pięknie.
A ja kurczę, leci, leci na mnie jak wściekła, no.
Och!
Mało mnie nie zabiła.
No ciesz się, że ktoś na ciebie leci. <laughs> Tak, tutaj za, za kamerą stoi Kuba i marudzi. Jestem teraz w Łosiu, w lesie. W lesie yy, zarządzanym przez Nadleśnictwo Chojnów, Leśnictwo Uwieliny, w obszarze Chojnowskiego Parku Krajobrazowego i w strefie Warszawskiego Obszaru Chronionego Krajobrazu. Wokół mnie, wokół mnie i za mną piękny wiekowy las, dęby, graby i inne gatunki drzew. Ten fragment lasu, jak już wiemy, nie będzie, nie będzie użytkowany gospodarczo. A dlaczego? Jak się dowiedziałam ostatnio od leśniczego, przede wszystkim z uwagi na wiek rosnących tutaj drzew. Niektóre egzemplarze dębów mają tutaj w okolicach stu pięćdziesięciu lat i są po prostu za stare, by je pozyskać na wartościowy surowiec. A drugi aspekt, też bardzo istotny, to jest wartość krajobrazowa tego miejsca. Drzewa te wraz ze skarpą tworzą unikatowy krajobraz Doliny Jeziorki i dodatkowo stabilizują tą skarpę. Dlatego też leśnicy pozostawili ten fragment bez działań gospodarczych. Teraz stoję na granicy między lasem na skarpie wiekowym dębowo-grabowo-wiązowym, bo tu obok mnie jest wiąz, po mojej prawej stronie, a po mojej lewej stronie macie piękne, podmokłe siedlisko, określone jako siedlisko priorytetowe dziewięćdziesiąt jeden E zero, czyli łęk olszowo-jesionowy. I słuchajcie, tutaj e, nasze Nadleśnictwo Chojnów planowało zgodnie z obowiązującym pulem, planem urządzania lasu na lata dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące dwudziestego siódmego wykonać tak zwaną rębnię zupełną jeden B. A co to jest? To nic innego jak wycięcie na całej tej powierzchni za jednym razem, że tak powiem, całości drzewostanu. Tak wygląda rębnia zupełna. O, jakaś folia aluminiowa. A, to jest hortensje, tu będą rosły. <laughs> Na ostatnim spotkaniu terenowym z leśnikami nam mówili, że w innym tego typu obszarze wykonali taką rębnię zupełną i że tam się las pięknie odnowił. Ale zastanawiam się, po co e, trzeba wycinać, żeby się odnawiało, skoro tutaj się nie wycina i się samo pięknie odnawia. Dzięki temu, temu mamy zachowaną ciągłość ekosystemu I stabilny klimat i środowisko do bytowania wszystkich gatunków roślin i zwierząt. I wystarczy ten piękny ekosystem tylko zachować.
A rębnie zupełne na takim terenie wykonywane są zimą i w tym przypadku będzie to skutkowało całkowitym zniszczeniem pięknego, naturalnego odnowienia. Po to, żeby posadzić później i może to te nasadzenia im się nie udadzą, dlatego że będzie za mokro, albo za sucho, albo...
Może to ja bym chętnie powiedziała o tym aspekcie, że właśnie się nie udadzą z uwagi na, bo co wiem, wielokrotnie się powtarza, że zmiana jest klimatu, że teraz już nie są takie warunki jak kiedyś. Kiedyś się odnawiała, teraz się już nie odnawia i jest to ryzyko. Po co to ryzyko podejmować? Łęgi olszowo-jesionowe to są właściwie jedne z najbogatszych zbiorowisk faunisty, pod względem faunistycznym i florystycznym. Po prostu tutaj wchodząc, na pierwszy rzut oka widać tą bujność roślinności. Samo, samo, do, same dolne piętra lasu zachwycają taką różnorodnością pokroju liści chociażby. Poza tym, jak przyjdzie się tu w gorące dni, to aż huczy od różnych owadów. A jak się człowiek zasłucha, szczególnie na wiosnę, to mamy tu ptasie radio. Posłuchajcie. Tak, jest tu pięknie.
To Ania poluje na ważkę? Albo na jakieś inne niewinne stworzonko.
Ważkę. Po raz kolejny się zachwycam. Jestem w tym miejscu już któryś raz i w tej chwili kwitnie tu bardzo obficie okrężnica bagienna. Widzicie takie jasne kwiatki z takimi rozetkami koronkowych listków na wodzie. Przepięknie. Wokół tego rozlewiska y, mamy też mnóstwo paproci. Czworolist pospolity. To bardzo rzadki i bardzo grymaśny gatunek rośliny, która nie lubi jakichkolwiek zmian wokół siebie. Nie lubi regulacji stosunków wodnych, nie lubi wycinania lasów, bo lubi po prostu cień. No to przepiękna roślina, właśnie zrobię jej zdjęcie, bo znalazłam kolejny liść, bo tutaj występuje, daje się kilka sadzonek tej rośliny. No oprócz tego czworolista, no to tutaj jest taka bujność, że można by mówić i mówić, tak? Paprocie. Mamy tutaj yy, bluszczyk kurdybanek, już przekwitł, ale jak kwitnie, to bardzo dużo zapylaczy do siebie przyciąga. Mamy tu kuklika zwisłego znowu, mamy tu pokrzywę, kosaćce.
Od czasów studiów podoba mi się ta nazwa. Bluszczyk Kurdybanek.
<laughs> No tak, jest to nazwa taka zadziorna. Zadziorna nazwa.
A bluszczyk jest naprawdę wartościowy pod wieloma względami. To ja już sobie stąd pójdę, zostawię, zostawię rośliny samym sobie, niech rosną, a ja schodzę z tej kłody. Mam nadzieję, że dojdę do brzegu.
A ja miałem nadzieję, że się zwalisz.
Na tym przepięknym obszarze, w strefie łęgu i na skrajach tego łęgu rosną gatunki chronione. Można spotkać tutaj bliżej skarpy orliki leśne. No i mamy przypuszczenia, że w jednym, jest jedno stanowisko zawilca wielkokwiatowego. To jeszcze do oceny botaników. Natomiast no, na pewno jest tu multum roślin. Pięknie. Stanęłam między tymi kosaćcami, żeby Wam powiedzieć o tym, w jak cennym miejscu jesteśmy. W naszym nadleśnictwie lasów olszowo-jesionowych jest dwa procent tylko. Natomiast takich terenów bagiennych stricte wyłą- no, znikoma ilość, to jest zero przecinek pięćdziesiąt osiem procent według dokumentów Nadleśnictwa Chojnów. A jeśli chodzi o jesion, no to wiecie, że z jesionem mamy problem. Po prostu jesion zaczął nam zamierać w Polsce. I w Nadleśnictwie Chojnów to są jego jakieś kompletne minimalne ilości, to jest zdecydowanie poniżej pół procenta. A tutaj występuje i wydaje się, że ma się w miarę dobrze. Akurat w tym miejscu są w większości olchy czarne, ale tam dalej w głębi spotkamy przepiękne egzemplarze jesiona. Także można powiedzieć, że jesteśmy tutaj, że ten obszar w skali naszego Nadleśnictwa Chojnów jest absolutnie unikatowy i, i powinien podlegać ochronie. Chociażby z tego tytułu po prostu, tak? Warto, żeby przyjechać, popodziwiać te rośliny, posłuchać ptaków.
Ty nie mów takich rzeczy, bo jeszcze wycieczki będą tu przyjeżdżać.
Cholera, to wytniesz to przecież, no. Gadam do ciebie. <laughs> Jako reprezentantka strony społecznej apeluję w imieniu rzeszy ludzi tutaj, rzeszy naszej społeczności lokalnej, o to, żeby nasze nadleśnictwo podjęło szeroko zakrojone działania na rzecz adaptacji do zmiany klimatu i ratowało tą naszą wodę. Apelujemy, żeby te tereny wyłączyć z użytkowania gospodarczego i oddać je po prostu przyrodzie. Dla nas i przyszłych pokoleń.
W dobie, w dobie nieodwracalnych zmian klimatu, w czasach wymierania gatunków, zaniku bioróżnorodności, długotrwałych okresów suszy, chociażby braków zim, szczególnie ważne staną, sta, stają się dla nas lasy wodochronne, tereny podmokłe. Dolina rzeki Jeziorki tworzy korytarz ekologiczny o znaczeniu regionalnym, a nasz park, Chojnowski Park Krajobrazowy, to baza genetyczna dla bytującej tu przyrody. Jeśli chodzi o samą rzekę, to, to jest ona w układzie naczyń powiązanych, jest jednym z elementów systemu wpływającego na jakość powietrza w Warszawie, nie tylko tu u nas, tylko również w stolicy. Dlatego apelujemy, żeby takie lasy, które rosną tu w małych ilościach, zachować dla przyszłych pokoleń w stanie nienaruszonym. Stop! <laughs> Trochę zanudziłam, a może się...
A mnie przyszło, przyszło do głowy, że może następnym razem zaprosilibyśmy do Otrębusów, właściwie do Lasu Młochowskiego. Tam jest ten krajobraz komponowany, założony na początku dwudziestego wieku. Te aleje lipowe, cała sieć alei lipowych, jest to zabytek kulturowy, może byśmy to pokazali.
Bardzo chętnie.